Cześć, jestem Krzysztof, a dziś zdradzę Ci coś, co może odmienić sposób, w jaki nawiązujesz kontakt z kobietami, zwłaszcza tymi, które próbujesz przyciągnąć. Zanurzymy się w temat, który jest o wiele potężniejszy niż się wydaje. Jak stworzyć idealną wiadomość dzień dobry. Ale to nie chodzi tylko o wysłanie zwykłego tekstu. Chodzi o to, by zostawić niezatarty ślad w jej umyśle. Taki, który sprawi, że będzie o tobie myśleć jeszcze długo po tym, jak wzejdzie słońce. Wyobraź sobie to. Ona budzi się, bierze telefon i jest twoja wiadomość. Ale nie byle jaka wiadomość. Taka, która zatrzymuje ją w martwym punkcie, sprawia, że się uśmiecha i budzi ciekawość na twój temat. Tego rodzaju wiadomość, która sprawia, że zastanawia się, co w tobie jest takiego wyjątkowego w porównaniu do wszystkich innych facetów w jej skrzynce odbiorczej. Pozwól, że ci powiem. Większość mężczyzn marnują tę okazję. Są albo zbyt nudni, zbyt chętni, albo po prostu kompletnie nie mają pojęcia. I tu dzieli się profesjonalista od amatora. Pozwól, że zadam ci szczere pytanie. Jak często wysyłałeś wiadomość dzień dobry tylko po to, by usiąść tam, trzymając telefon w ręku, czując się jak zagubiony piesek, nerwowo czekając na odpowiedź, która czasami nigdy nie nadchodzi? Jeśli to ci się zdarzyło, nie jesteś sam. Ale oto brutalna prawda. Kobiety nie reagują tylko na słowa, reagują na wpływ. Jeśli twoja wiadomość nie wywołuje u niej żadnego uczucia, jesteś po prostu kolejnym powiadomieniem, które przesunie. I tu nauki stoików mogą pomóc nam jako mężczyznom. Stoicyzm to nie tylko kontrolowanie tego, co leży w naszej mocy. To rozumienie natury ludzkiej, rozpoznawanie tego, co naprawdę ma znaczenie i opanowanie sztuki wpływania na innych za pomocą mądrości i inteligencji emocjonalnej. Gdyby Marcus Aurelius wysyłał wiadomości, myślisz, że marnowałby słowa? Nie. Każde słowo byłoby przemyślane, znaczące i potężne. I właśnie tego cię nauczę dzisiaj. Wyobraź sobie, że masz siedem solidnych, niezawodnych wiadomości w swoim arsenale. Wiadomości, które nie tylko działają, ale sprawiają, że ona nie może się doczekać twojego następnego ruchu. Siedem sposobów, by wyróżnić się z tłumu, przyciągnąć jej uwagę i zbudować połączenie, które będzie prawdziwe i ekscytujące. Może to brzmieć jak fantazja, ale uwierz mi, tak nie jest. To prawda. I możesz zacząć to robić już dziś, więc zapnij pasy. Bez bzdur, bez ściemy. Po prostu proste, nieprzepraszające prawdy o tym, co działa, dlaczego działa i jak możesz to wykorzystać na swoją korzyść. Zaczynajmy.
Porozmawiajmy o pierwszym typie wiadomości. Wiadomość tajemnicy. Zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego odrobina tajemnicy jest tak nieodparcie kusząca? To dlatego, że ciekawość jest jednym z najsilniejszych bodźców mentalnych. Zamiast wysłać zwykłe dzień dobry, wyobraź sobie to, wysyłasz jej wiadomość. Dzień dobry. Nie uwierzysz w ten sen, który miałem o tobie zeszłej nocy. Potrafisz wyobrazić sobie jej reakcję? Zatrzyma się, zaintrygowana, może nawet się uśmiechnie. A teraz od razu stałeś się niezapomniany. Oto dlaczego ta metoda działa tak dobrze. Kobiety naturalnie przyciągają rzeczy nieznane. Kiedy rzucisz wskazówkę o czymś ekscytującym lub nieoczekiwanym, tworzy to mentalną pętlę, która domaga się rozwiązania. Spędzi dzień zastanawiając się nad twoim snem, myśląc o tym, co powiesz dalej. Piękno tej wiadomości polega na tym, że jest prosta, ale potężna. Zmienia dynamikę komunikacji. Teraz nie jesteś tylko kolejnym facetem, który próbuje zwrócić jej uwagę. Jesteś tym facetem, który ją intryguje, angażuje i sprawia, że jest podekscytowana. Ale oto haczyk. Ta technika nie tylko wzbudza w niej ciekawość, subtelnie pozycjonuje cię jako kogoś innego. Większość mężczyzn jest przewidywalna, grają bezpiecznie, ale ty tworzysz emocjonalne połączenie. A to nie chodzi o manipulację, chodzi o wywołanie czegoś prawdziwego, pokazanie jej, że nie boisz się być odważny. Teraz dodajmy trochę stoicyzmu. Pomyśl o tej strategii jak o nowoczesnej interpretacji mądrości Marka Aureliusza dotyczącej zrozumienia ludzkiej natury. Powiedział: dusza przyjmuje barwę swoich myśli. Kiedy wysyłasz jej wiadomość, która stymuluje jej ciekawość, malujesz jej dzień pełen intrygi i ekscytacji. Dajesz jej chwilę do zatrzymania się, do pomyślenia i do poczucia czegoś innego. To więcej niż tylko wysyłanie wiadomości. To ostanie się mężczyzną, który zostawia wrażenie nie przez siłę, ale przez subtelność. Teraz przejdźmy do drugiego typu wiadomości. Wiadomość emocjonalna. Ta nie dotyczy wymyślnych słów czy sprytnych tekstów. Chodzi o uderzenie w jej emocjonalne wnętrze. Oto brutalna prawda, którą większość mężczyzn ignoruje. Kobiety z natury są istotami emocjonalnymi. Nie zakochują się w logice ani powierzchownych komplementach, łączą się z uczuciami. Jeśli potrafisz sprawić, by poczuła coś, już wygrałeś połowę bitwy. Zamiast wysyłać tę samą ogólną wiadomość dzień dobry, którą dostaje od każdego innego faceta, spróbuj tego.
Dzień dobry. Mam nadzieję, że twój dzień będzie pełen niesamowitych osiągnięć. A tak przy okazji, jakie jest twoje największe marzenie teraz? Proste, prawda? Ale nie lekceważ jego mocy. Ta wiadomość robi więcej niż tylko wita ją. Pokazuje jej, że widzisz ją jako osobę z marzeniami, celami i historią wartą poznania. To rzadkość. Większość facetów nigdy nie wchodzi głębiej niż powierzchowne rozmowy, a kobiety to zauważają. Dlaczego to działa? Po pierwsze, to subtelny sposób, by pokazać jej, że naprawdę ci zależy. Nie wysyłasz wiadomości tylko po to, by zostać na jej radarze. Tworzysz okazję, by podzieliła się czymś osobistym. Kiedy odpowiada, wpuszcza cię do części swojego świata. Właśnie tak budują się emocjonalne więzi, nie przez niekończące się komplementy ani próby zaimponowania jej, ale przez sprawienie, by poczuła się zauważona, wysłuchana i ceniona. Teraz przejdźmy o krok dalej z perspektywą stoicką. Marek Aureliusz powiedział kiedyś: to, co robimy teraz, odbija się echem w wieczności. Pomyśl o tej wiadomości jak o inwestycji w połączenie. Sadząc nasiono ciekawości i empatii, nie grasz w jakąś grę z wiadomościami. Kierujesz się ponadczasową mądrością. Stoicyzm uczy nas skupiać się na tym, co naprawdę ważne, a w tym przypadku chodzi o zrozumienie jej wewnętrznego świata, a nie tylko o zaimponowanie jej płytkimi gestami. To podejście oddziela mężczyzn od chłopców. Większość facetów marnuje swoją energię, goniąc za uwagą, ale ty tworzysz trwałe wrażenie. To nie jest manipulacja. Chodzi o bycie takim mężczyzną, do którego ona będzie chciała się otworzyć. A oto haczyk. Kiedy poczuje się bezpiecznie, dzieląc się swoimi marzeniami z tobą, właśnie odblokowałeś poziom zaufania, do którego większość mężczyzn nigdy nie dotrze. To prawdziwa zmiana gry. Przejdźmy do trzeciego typu wiadomości. Rozpoczynacz wyobraźni. To tutaj oddzielasz się od wszystkich nudnych, przewidywalnych facetów. Kobiety uwielbiają mężczyzn, którzy potrafią wzbudzić ciekawość i ekscytację. Kogoś, kto wie, jak sprawić, by pomyślała poza swoją codzienną rutyną. Oto jak to zrobić. Dzień dobry. Gdybyś mogła być teraz gdziekolwiek na świecie, gdzie byś pojechała?
To nie jest tylko zwykłe pytanie, to zaproszenie do eksploracji możliwości. Wyobraź sobie, że myśli o tropikalnej plaży, wieży Eiffla lub nawet o cichym górskim schronisku. Podczas gdy marzy o tych miejscach, zgadnij co. To ty sprawiłeś, że pojawił się uśmiech na jej twarzy. Nagle nie jesteś tylko jakimś facetem, który wysyła jej wiadomości. Jesteś tym mężczyzną, który wzbudza jej wyobraźnię i sprawia, że ekscytuje się życiem. Dlaczego to działa? Po pierwsze, to odświeżające. Większość facetów wysyła nudne wiadomości takie jak jak się masz albo co tam. One nigdzie nie prowadzą. Ale kiedy zadasz takie pytanie, to coś innego. Jest angażujące, pokazuje głębię i otwiera drzwi do meaningfulnych rozmów. Pokazujesz jej, że nie jesteś jak wszyscy inni, masz coś do zaoferowania, co wykracza poza powierzchowne gadanie. Po drugie, ten typ wiadomości tworzy emocjonalne połączenie. Kobiety żyją emocjami, a kiedy sprawisz, że zacznie marzyć, dotykasz głębszej części jej umysłu. Będzie kojarzyć te dobre wibracje z tobą. Ekscytacja, ciekawość. To wszystko teraz związane z twoim imieniem. A bądźmy szczerzy, większość facetów nawet nie znajduje się w tej samej lidze. Grają w warcaby, podczas gdy ty grasz w szachy. Ale bądźmy brutalnie szczerzy. Jeśli wysyłasz mdłe, leniwe wiadomości, nie zapamięta cię. Kobiety codziennie dostają wiadomości dzień dobry. Jeśli się nie wyróżniasz, jesteś niewidoczny. To brutalna prawda. Musisz sprawić, by poczuła coś, czy to ciekawość, ekscytację, czy po prostu iskierkę zainteresowania. Kiedy wysyłasz taką wiadomość, nie tylko mówisz dzień dobry, zostawiasz wrażenie. Więc następnym razem, gdy weźmiesz telefon, nie wysyłaj jej wiadomości tylko po to, żeby to zrobić. Pomyśl większej. Pomyśl o tym, jak możesz uczynić jej dzień bardziej interesującym. Dzięki takiej wiadomości nie tylko zaczynasz rozmowę. Tworzysz moment, który będzie pamiętać. I to jest rodzaj wpływu, który sprawia, że wróci po więcej. Spraw, by marzyła, a ona będzie ciągle o tobie myśleć. Zanurzmy się w czwartej wiadomości. Wyzwalacz ciekawości. Jeśli jest coś, co natychmiast przyciąga ludzi, to ciekawość. A bądźmy szczerzy, ciekawość to potężne narzędzie, szczególnie jeśli chodzi o przyciąganie i utrzymanie uwagi kobiety. Oto jak grasz w tę grę.
Dzień dobry. Coś niesamowitego wydarzyło się wczoraj wieczorem i całkowicie przypomniało mi o tobie. Powiem ci później. Zatrzymaj się na chwilę i wyobraź sobie jej reakcję. Zatrzyma się, przeczyta wiadomość jeszcze raz i zacznie się zastanawiać. Co to może być? Co się wydarzyło? Dlaczego to dotyczy mnie? Ta mała nutka tajemnicy już zaczyna działać w jej umyśle. Jest złapana, po prostu i już. Dlaczego to jest takie skuteczne? To proste. Ciekawość tworzy napięcie emocjonalne. Kiedy zasadzisz pytajnik w czyimś umyśle, nie mogą oni przestać próbować go rozwiązać. I to jest piękno tej wiadomości. To nie jest tylko tekst, to jest haczyk mentalny. Nawet jeśli jest zajęta swoją codziennością, część jej mózgu ciągle krąży wokół ciebie, próbując rozgryźć, co miałeś na myśli. Ale oto prawdziwa genialność tego ruchu. Nie odpowiadasz od razu. Tak, dokładnie. Pozwalasz, aby napięcie rosło. Teraz ty kontrolujesz narrację. Prawdopodobnie to ona skontaktuje się pierwsza, nie mogąc się doczekać, co masz do powiedzenia. A kiedy to zrobi, zmieniasz dynamikę. Teraz to ona cię goni, a ty ustawiłeś się w roli kogoś intrygującego, wartego jej uwagi. To nie chodzi tylko o rozpoczęcie rozmowy. Chodzi o stworzenie obecności. Nie jesteś przypadkowym facetem, który wysyła jej wiadomości bez większego przemyślenia. Jesteś tym facetem, który wie, jak sprawić, by poczuła coś, który wie, jak wejść jej do głowy w sposób zabawny, ekscytujący i inny niż wszyscy inni. Ale bądźmy szczerzy przez chwilę. Jeśli nadal wysyłasz podstawowe, nudne wiadomości, takie jak dzień dobry, jak tam, to przygotowujesz się na porażkę. Większość facetów gra w grę na łatwym poziomie, bez żadnej strategii. A zgadnij co? Te wiadomości trafiają prosto do kosza w jej umyśle. Jeśli chcesz się wyróżnić, musisz sprawić, by poczuła coś, ciekawość, ekscytację, a może nawet trochę frustracji, że nie wie, co będzie następne. To jest typ wiadomości, który utrzymuje jej zainteresowanie. Nie chodzi o to, by być przesadnym lub starać się zbyt mocno. Chodzi o bycie celowym, przemyślanym i wiedzenie, jak zasadzić nasiona, które będą rosły w jej umyśle przez cały dzień. Bo kiedy jesteś tym facetem, który sprawia, że ciągle się zastanawia, jesteś również tym, o którym nie przestaje myśleć. A to, mój przyjacielu, jest zmiana gry. Dobra, teraz chcę usłyszeć od ciebie.
Która z tych wiadomości dzień dobry twoim zdaniem przyciągnęłaby jej uwagę najbardziej? Zostaw komentarz poniżej i daj mi znać. A najlepiej powiedz mi, jakbyś zmienił jedną z tych wiadomości, aby była twoja. Zróbmy ten dialog. Teraz przejdźmy do piątej wiadomości. Iskra nostalgii. Jeśli jest jedno emocjonalne narzędzie, które zawsze trafia w punkt, to nostalgia. To jak otwieranie drzwi do przeszłości i pozwolenie, by ciepło wspólnego momentu zalało cię z powrotem. Spróbuj tego. Dzień dobry. Właśnie pomyślałem o tym, jak poszliśmy do parku. To był naprawdę świetny dzień. Powinniśmy koniecznie powtórzyć to niedługo. Dlaczego to działa tak dobrze? Proste. Nostalgia to emocjonalna dynamit. To nie tylko podróż wstecz w czasie, to sposób na ponowne rozpalenie uczuć, które miała w tamtym momencie. Może to był śmiech, połączenie, a może coś tak prostego jak komfort twojej obecności. Przypominając jej o tym, przypominasz jej, jak dobrze było, gdy byliście razem. A oto hak. Nie tylko wciągasz ją w przeszłość, subtelnie sadzisz wizję przyszłości. Genialność tej wiadomości polega na tym, że jest dyskretna, ale pełna intencji. To nie jest typowa wiadomość. Mam nadzieję, że u ciebie wszystko w porządku. To wiadomość osobista, przemyślana. Pokazuje, że pamiętasz te drobne rzeczy. A uwierz mi, kobiety to zauważają. Podczas gdy większość facetów błądzi z nijakimi tekstami, ty posługujesz się nostalgią jak mistrz taktyki. Ale podnieśmy poprzeczkę. To, co sprawia, że ta metoda jest jeszcze silniejsza, to fakt, że dotyka jej emocjonalnego zaangażowania w ciebie. Przypominasz jej o dobrych chwilach, tak, ale subtelnie przypominasz jej, że to ty sprawiłeś, że te dobre chwile się wydarzyły. To trudne do zignorowania, szczególnie gdy większość ludzi jest pochłonięta monotonią codziennego życia. Nostalgia przebija ten hałas i przenosi ją w miejsce, w którym czuła się żywa. A ty byłeś częścią tego. Oto brutalna prawda. Większość facetów nie ma odwagi grać w emocjonalną grę. Trzymają się powierzchownych tekstów, boją się zagłębić. Ale jeśli chcesz się wyróżnić, jeśli chcesz stworzyć połączenie, które zostanie, musisz być inny. Nostalgia to nie tylko emocja, która sprawia, że czujesz się dobrze. To narzędzie, które pozwala zakotwiczyć się w jej umyśle. A kiedy dołożysz do tego sugestię na przyszłość, robisz coś, czego większość facetów nie potrafi zrozumieć. Tworzysz ciągłość. Nie jesteś tylko momentem w jej przeszłości, malujesz siebie jako część jej przyszłości. A w świecie, w którym większość facetów jest zapomniana, tak stajesz się niezapomniany.
Teraz przejdźmy do szóstej wiadomości. Subtelny komplement. Każda kobieta uwielbia komplementy, ale oto brutalna prawda. Większość facetów psuje to. Albo mówią coś zbyt ogólnego, jak jesteś taka ładna, albo przesadzają, sprawiając, że brzmi to nieszczere. Ty? Zagracie to inaczej. Wyślij coś takiego. Dzień dobry. Wiesz, co najbardziej uwielbiam w tobie? Twój śmiech ma w sobie tę rzadką energię, która rozświetla cały pokój. Dlaczego to działa tak dobrze? Jest specyficzne i głęboko osobiste. Komplementy takie jak jesteś piękna są powszechne i to coś, co każdy facet wysyła. Ale kiedy zauważysz coś, co jest wyjątkowe tylko dla niej, jej śmiech, jej dowcip, a może sposób, w jaki mówi o swoich pasjach, robisz coś rzadkiego. Pokazujesz jej, że ją dostrzegasz. Nie tylko powierzchowną wersję jej, ale prawdziwą, autentyczną osobę, która się pod tym kryje. To komplement, którego nie zapomni. Teraz dodajmy kolejną warstwę. Perspektywę stoicką. W stoicyzmie jednym z kluczowych zasad jest skupianie się na cnocie i charakterze ponad wszystko inne. Kiedy komplementujesz jej śmiech, nie tylko podziwiasz coś powierzchownego. Doceniasz radość i ciepło, które wnosi do innych. To odzwierciedlenie jej charakteru i jest o wiele bardziej znaczące niż chwalenie czegoś ulotnego jak wygląd zewnętrzny. Pomyśl o tym w ten sposób. Nie tylko dajesz jej komplement, uznajesz jej esencję, to, co sprawia, że jest tym, kim jest. A w świecie, który obsesyjnie poszukuje powierzchownej walidacji, to wyróżnia się jako coś prawdziwego i osadzonego w rzeczywistości. Oto kolejna trudna prawda. Większość facetów jest zbyt zapatrzona w siebie, by zauważyć te szczegóły. Skupiają się na zaimponowaniu jej błyskotliwymi słowami lub próbują wyglądać fajnie. Ale ty, zwracając uwagę na coś tak prostego, a jednocześnie głębokiego jak jej śmiech, wyróżniasz się. Pokazujesz jej, że nie jesteś jak reszta. Jesteś kimś, kto ceni głębokość ponad wygląd. Kimś, kto dostrzega wartość w małych, pięknych momentach życia. Dokładnie takim, jakiego stoicyzm promuje. A oto genialna część. Tego typu wiadomość buduje kapitał emocjonalny, sprawiając, że poczuje się doceniona za coś głębszego. Tworzysz połączenie, które wykracza poza zwykłą pochlebstwo. Będzie o tym myślała. Będzie to pamiętać.
I co najważniejsze, skojarzy te ciepłe, prawdziwe uczucia z tobą. W świecie, w którym większość mężczyzn zadowala się przeciętnością, bądź tym, który gra w grę inaczej. Komplementuj ją w sposób, który dotyka jej duszy, a nie tylko ego. A robiąc to, nie tylko się wyróżnisz, sprawisz, że poczuje się naprawdę zauważona, co jest rzadkością w dzisiejszym płytkim świecie. Tak zmieniasz dynamikę na swoją korzyść. Przejdźmy do siódmej wiadomości. Budowniczy antycypacji. Chcesz wiedzieć, dlaczego większość facetów nie potrafi utrzymać uwagi kobiety? Zbyt szybko wszystko zdradzają. Nie budują żadnego napięcia. Ale ty? Będziesz trzymał ją w napięciu, pragnąc więcej. Wyślij coś takiego. Dzień dobry. Mam dla ciebie małą niespodziankę i nie mogę się doczekać, żeby zobaczyć twoją reakcję. Czujesz to? Natychmiastowy wzrost jej ciekawości. Będzie siedziała tam, zastanawiając się, co takiego przygotowałeś. To brutalne, surowe i działa jak czarodziejska różdżka. Właśnie rozbudziłeś jej wyobraźnię, a teraz jest złapana. Za każdym razem, gdy jej telefon zaburczy, będzie myślała, czy to już ta niespodzianka? To moc oczekiwania. Trzyma cię w jej myślach przez cały dzień, co sprawia, że to jest tak skuteczne. Połączyłeś trzy zabójcze elementy, tajemnicę, ekscytację i obietnicę czegoś znaczącego. Ona nie wie dokładnie, co się wydarzy, ale dałeś jej smak. Zostawiłeś ślad okruszków, który prowadzi do czegoś większego. To buduje oczekiwanie. Tak jak zwiastun filmowy pobudza cię do wyczekiwania premiery. Poczuje przyciąganie, a najlepsza część? Ty masz moc decydowania, kiedy i jak ujawnisz niespodziankę. Ale oto haczyk. Musisz dotrzymać obietnicy. Nie zostawiaj jej w zawieszeniu na zawsze, bo stracisz całą dynamikę. Oczekiwanie musi się opłacić. Jeśli spełnisz obietnicę, którą stworzyłeś, zamkniesz sprawę i będziesz trzymać ją przy sobie, chcąc więcej. To nie chodzi tylko o wysyłanie wiadomości. Chodzi o tworzenie historii, doświadczenia, które kręci się wokół ciebie. A teraz obnażmy brutalną rzeczywistość. Kobiety pragną ekscytacji. Nie przyciągają ich nudni, przewidywalni faceci, którzy po prostu przechodzą przez życie. Chcą kogoś, kto potrafi tworzyć chwilę. Kogoś, kto potrafi je zafascynować, trzymać w niepewności i budować ekscytację. Kiedy opanujesz sztukę oczekiwania, nie tylko pokazujesz, że jesteś interesujący, pokazujesz, że potrafisz wnieść do jej życia poczucie nieprzewidywalności, czego większość facetów nie potrafi zrobić. W świecie, w którym zbyt wielu facetów to tylko tło, stajesz się głównym wydarzeniem. Będzie czekała na tę kolejną niespodziankę, na tę kolejną chwilę, a ty?
Będziesz tym, o kim nie przestanie myśleć. Tak budujesz prawdziwą intrygę i utrzymujesz ją, by wracała po więcej. Mam do ciebie szybkie pytanie. Którą z tych siedmiu wiadomości uważasz za najlepszą do zastosowania w przypadku kobiety, która cię interesuje? Napisz odpowiedź w komentarzach. Może to pomóc także innym facetom. Zanim zakończę, pamiętaj o tej złotej zasadzie. Autentyczność jest kluczem. Te wiadomości to nie są tylko kopiuj wklej. Chodzi o zrozumienie ich istoty i nadanie im swojego charakteru. Kobiety potrafią wyczuć fałszywość na kilometr, więc bądź prawdziwy, przemyślany i wierny sobie. Czas również ma znaczenie. Nie bombarduj jej tymi wiadomościami codziennie. Łącz je ze zwykłymi rozmowami i zachowuj trochę tajemniczości. Balans to wszystko, bądź intrygujący, ale nigdy nie sprawiaj, by czuła się niepewnie co do tego, gdzie stoisz w jej oczach. Cel? Prawdziwa więź, nie manipulacja. Traktuj ją z szacunkiem i troską, a te wiadomości wykorzystaj, by stworzyć wartościowe rozmowy. I uwierz mi, to dopiero początek. Jest jeszcze mnóstwo do nauczenia się. Jeśli uznałeś to za pomocne, polub, zasubskrybuj i bądź na bieżąco z kolejnymi wskazówkami dotyczącymi budowania głębszych więzi.